Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx, zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Vessel. Minął już prawie tydzień, tak więc pora się znowu troszkę wynudzić. Mm, ale dzisiaj taki inny odcinek, ponieważ zadaliście mi, mi pytania. Zadaliście mi pytania, jest ich aż siedem, uuu, szał. No, w każdym bądź razie będziemy mieli jak gdyby sobie o czym tutaj opowiadać. Mm, tak więc ja już bez większych wstępów zadam wam, za, przeczytam wam pierwsze pytanie, które zostało mi zadane przez pewnego użytkownika. Mm, tak więc zaraz wam powiem, co to jest za pytanie, tylko tutaj ogarnę. No dobra, źle, na odwrót, troszkę inaczej to musi być niestety. Ale to już możemy tam... Dobra, pierwsze pytanie od użytkownika K C Legolas Green Love. Oh yeah. Ktoś tutaj lubi Legolasa. W każdym bądź razie pytanie to, czemu w koloniach zagranicznych dopłaty za wstęp są liczone osobno i te pieniądze trzeba tam wziąć ze sobą? Hmm, rozumiem, że chodzi ci o kolonie, czyli o takie wyjazdy za granicę organizowane przez pewne biuro i coś takiego. E, dlaczego tak coś takiego jest? Dlaczego oni każą brać za wstęp? E, po pierwsze, wydaje mi się, że to chyba nie na wszystkich takich koloniach. E, a po drugie, wydaje mi się, że po prostu, że firmom to się opłaca. On, on, bo możliwe, że wstępy po prostu nie wszędzie wejdziecie. Mm, możliwe, że... Mm, no nie tylko, że nie wszędzie wejdziecie, możliwe, że te ceny się zmienią, a jak ty już zapłacisz, a potem firma stwierdzi, że, że jednak, no słuchaj, że te ceny wzrosły, no i takie tam, to wtedy ona byłaby stratna. Po prostu firmom się to opłaca i dlatego tak robią. Raczej nie ma w tej jakiejś głębszej filozofii, no nie doszukiwałbym się na pewno. No, więc to chyba, to chyba tyle, nie? No, a nam w tym czasie udało się rozwiązać zagadkę. Te to mają jumpy, jak on podskoczy, to chłopie, nie martwił się. No i dziękuję bardzo. Ale zobaczcie, mamy teraz zbiorniczek na dżem ze śliwek. Albo marmoladę. W każdym razie możemy sobie trochę tych śliwek wziąć do, do siebie i wtedy możemy, e, będziemy na pewno mogli jak gdyby pełniej korzystać z tego, z tego ustrojstwa.
Tutaj to... nie w tę stronę. O, tutaj to raczej prosta sprawa, każdy wie, co trzeba zrobić. Mamy, zobaczcie, taki... Ten na, tę naszą końcówkę, którą sobie kupiliśmy. Wystarczy ją tutaj przepierdnąć. O, o, przeleciało. I już sobie idzie pan. I pięknie nam otworzył. Nie zapominajmy, że mamy też inne mm, stworki, które trzeba również tutaj wykorzystywać. Ale kolejne pytanie od Dawida S., które jest takie bardzo filozoficzne i może być połączone nawet z religią albo wiarą. Mm, w każdym razie, czy lubię, lubię chleb? Czy lubisz chleb? No, czy ja lubię chleb? Hmm. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale skoro wpierdzielam go od małego i jakoś specjalnie nie narzekam, to chyba znaczy, że go lubię. Tak więc odpowiedź, lubię chleb. Dobra, tutaj chodzi o to, żeby po prostu, ja już tutaj chwilkę grałem, tak więc mniej więcej ogarniam. Chodzi o to, żeby po prostu tutaj nie biegły, wystarczy trochę dossać, żeby leciało do góry i w tym momencie one nie będą nam tutaj przeszkadzać. Byle tylko nie spadło. Tamto musi maksymalnie zwolnić. A, władca marmolady! Najlepiej, żeby się zatrzymało. O, super. Teraz możemy iść. No i perfekcyjnie! Bym znowu wlazł tam. No, ale czas na kolejne pytanie. W sumie nie mogę tak tymi pytaniami szastać, bo nam się zakończą i co? A kolejne pytanie też jest bardzo dobre, bo w sumie nie, żebym się tutaj wyśmiewał, nie, po prostu te pytania są ciekawe. Takie, wiecie, takie, nad którymi się, no, nie zastanawiałem po prostu się nigdy nad takimi rzeczami. Tak więc, eh, tak więc dzięki temu mogę trochę sobie pomyśleć nad tego różnymi sprawami. No ale pytanie od Gizio trzydzieści cztery. A po co są łapki? Po co są łapki? Łapki są, e, łapki są po to, e, gdy ja robię filmik i wrzucam go do internetów i widzę, że ktoś dał nam tam łapkę, no to jest wtedy fajnie, bo wiem, że ktoś obejrzał, ktoś może na ten filmik czekał i komuś się to spodobało. No i wydaje mi się, że to jest taka... To jest taki główny powód, dlaczego są łapki. A co tutaj trzeba zrobić? To chyba trzeba uderzyć. Tutaj mamy te bouncy, szokobouncy, szokobounce. Oh, you barry. Tutaj mamy gluty. Dobra, już wiem. Ja już wiem. Ja już wiem, ha, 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 ja wiem, a wy nie wiecie, co ja robię. Nie to, nie ta końcówka. Dobra, ja wiem. Po prostu musimy go tam wprowadzić. No, jak ktoś yy, po prostu zostawia tą łapkę, co go wiele nie kosztuje, to jest jedno kliknięcie, nie? I ta łapka jest, no zazwyczaj mam nadzieję, przynajmniej wydaje mi się, że powinna być szczera. To ja wtedy wiem, że warto takie filmiki robić, że to, co zrobiłem, jest dobre, jest fajne.
I wtedy aż chce się żyć, bym mógł nawet powiedzieć. Po prostu to jest taka motywacja, ale widziałem, że już ktoś ci tam w komentarzach odpowiedział, tak więc to jest motywacja dla nas, naprawdę. I potrzebna, potrzebna, naprawdę. Tak więc jeżeli oglądacie i tu już jesteście, to wiedzcie, że łapki są fajne. Łapki są fajne. Jeps, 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 jak Super Mario. Dobra. E, no, ale miałem coś powiedzieć. Ale zapomniałem, ale zapomniałem, ale to nieważne. Ale nieważne, bo mamy kolejne pytanie od D D sześć dwa cztery zero osiem. O, tego użytkownika pamiętam, wsławił się swoimi komentarzami pod e, serią Władca Pierścieni. Szczególnie tam e, intensywnie się udzielał, o tak bym mógł powiedzieć. Czasami aż nadto, ale to dobrze, bo wtedy przynajmniej wiem, że ktoś to ogląda, ktoś chce to oglądać. Jakieś proste zagadki póki co teraz mamy. Pójdzie czy nie pójdzie? A, za mało, temu to już więcej potrzeba. No, teraz się ruszył. No, ale teraz musiałby się cofnąć. No i idealnie. Tylko nie wiem, co mi to dało. No niech to szlag, wiedziałem, że wybuchnie. Co za tempak, co za tempak. Teraz ten mi wszystko popsuje znowuż, nie? Super. Dobra. Tak więc użytkownik, jaka będzie następna zagadka w luźnym piątku? No, w sumie mogę wam już i tak powiedzieć, bo odpowiedź została nadesłana, ale i tak dosyć późno, tak więc trochę mi przykro w sumie, że tak dosyć późno ta odpowiedź została nadesłana. No ale nieważne, odpowiedź już mamy. Jeszcze cholerstwo. Dobra, niech tu eksploduje, to się przesunie może. Eksploduj. No eksploduj! Kurde, ale nie to się miało przesunąć. Eee! Idę się napełnić, bo mnie to zaraz zdenerwuje. Dobra. Ej, następną zagadką był, był, był... Albo nie, nie powiem wam. Nie powiem wam, dowiecie się. W każdym razie ktoś nam już odpowiedział. Mm, I wydaje mi się, że ten użytkownik, który nam odpowiedział, dostanie... Mm, dostanie... A czy ja tak nie mogę tego przesunąć jakoś?
Hmm. Nie mogę. No. I ten użytkownik na pewno dostanie jakąś nagrodę, ponieważ odpowiedział, a nikt inny się nie kwapił, żeby odpowiedzieć. I było przykro mi. A on odpowiedział. I tak powinno być. I dobra, jedziemy dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Super, tu jest otwarte. Teraz musisz podejść tu, kolego. Teraz musisz podejść tu. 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 No czemu się nie zmieniło? Dobra, wracaj tu. Nie wybuchaj. Jeszcze nie wybuchaj. Okej. Ale coś mi się tam udało wrzucić. Tylko niewiele mi to chyba da. A nie mógłbyś tam wpaść, kolego? Nie, nie masz. Oczywiście, że nie masz. A ciekawe, jakbym zrobił tą końcówką? Czy udałoby mi się tam coś zdziałać? Haha, udało się. I mogę sobie go kontrolować. No wszystko mi tu teraz pozmieniasz, tak? Tu otwórz, tu otwórz. Tak, dobrze. Dobry piesek. I tu stój. Idealnie, mamy otwarte. Fuck, nie tak miało być. Szybko, szybko. Nalejmy tam wody. A, jest! Okej. No i o to chodzi. Tak więc e, Czesio pięć pięć trzy pyta nas, e, mnie dokładnie, jak się nazywam? Hmm. Moje imię. Moje nazwisko. Moje nazwisko jest zagadką. Moje nazwisko... Nie pamiętam! Nie no, po co wam to wiedzieć? Pozostawmy taką ściepkę anonimowości. Anonimowości. Póki co możemy założyć, że nazywam się Ultra Pro Koksu Predator dziewięć osiem, ok? Takie będzie moje nazwisko, tak więc jestem e, Sztyx, Szymon, imię już znacie. E, Szymon Ultra Predator Pro Koksu dziewięć osiem. Takie będę miał od dzisiaj nazwisko. E, następne Jakub Przybylski nas zapytuje. Mnie zapytuje. Nie wiem, dlaczego nas mówię. To zaraz zobaczymy, co Jakub Przybylski od nas chce. Fajnie. Dobra. Ale idziemy, bo póki co tutaj się naprawdę nudno.
Co my tu mamy? Wielkie drzewo. O, będziemy mogli sobie zrobić tego fajnego e, kolesia, śliwkę w proszku. Tylko musimy jakoś sprawić, żeby ta śliwka tam poszła. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Tędy nie. Ui. <clears throat> Musimy tą śliwkę jakoś tam zagonić. Podlejemy. Coś tam pracuje, jakby nie patrzeć. Coś pracuje. Zobaczymy, co się wypracowało. Jest śliwunia, zobaczcie, jest śliwka. Na dół, migusie, cyganie, wstrętny. Dobra. I czekajcie, bo gdzie my ją się zagonić? Tutaj nie. Tutaj. A, już wyczuła. Teraz nie możemy spaść. A, fuck! Nie z tej strony, ty cieciu. A! Nie możemy spać. Jeps. Ale dobrze, że już tam stoi i chyba już powinno być... Chyba jest w dobrym miejscu. Chyba nie. <laughs> Jeszcze troszkę, kawałeczek się przesuń. Przesuń się, kolego. Ej, halo. Śliwko! Zrobię z ciebie marmoladę. Dobra, jeszcze troszkę się przesuń. No, teraz już jest w dobrym miejscu. A, idealny. A ja oczywiście znowu naginam po tej dropce. Hop, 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 dobra. Hop, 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 dobra, dobra, hop, hop, dobra, dobra, dobra. Nadużywam słowa dobra. No nie, czemu tam nie wchodzisz? No wreszcie. Czuję się jak prawdziwy kucharz. Suszone śliwki raz. No, może trochę mniej kucharz, ale jednak. To jest taki symbol życia z próbówki. I mamy narkomana w proszku. Hehe. Dobra, wszyscy pewnie są ciekawi, jakie pytanie zadał mi Jakub Przybylski. Tak. I czy jesteś pierdolnięty? Uuu, Jakubie, zmusiłeś mnie do przeklinania na wizji. Zginiesz za to. Ale czy jestem pierdolnięty? Chyba nie. Powiem wam szczerze, że... że poza YouTube'em chyba zachowuję się zupełnie inaczej. Ale chyba pierdolnięty nie jestem, nie? A przynajmniej nikt się jeszcze nie skarżył. No i super, doszliśmy do momentu, w którym nie wiem, co zbytnio mam zrobić. Chyba nie od tej strony.
<clears throat> Tak więc, odpowiadając na twoje pytanie, wydaje mi się, że nie jestem pierdolnięty, ale czasami chyba tak, czasami chyba tak, czasami mi odwala, ale staram się to kontrolować, jeżeli w ogóle można, to się staram. Okej. To nie jest trudne. Tak. I tak. I wsio. I będzie działać. I pozostało nam jeszcze jedno pytanie, które sobie zadamy na samym końcu. A koniec jest bliski. dwadzieścia minut dłużej tych nud nie zniosę. No się wy nie zniesiecie, mi się tam całkiem przyjemnie gra, ale wy nie zniesiecie i nie chcę was do tego zmuszać. Najzwyczajniej w świecie. Co my tu mamy? Woda. Super, jakbym się nie kąpał. No może dawno, ale jednak zawsze kiedyś. Dobra, tam trzeba wleść. Jakoś tam trzeba wleść. Go, go Power Rangers! No, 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 no. Przemku, pomóż mi, bo nie mogę przejść przez drzwi. <laughs> Jak ładnie. <clears throat> A szlag by to. Jak ja mam go teraz zniszczyć? Trotylem? Może się pokłócą. Aj, bo źle zrobiłem. Nie tak miało być. A nie wiem, jak to zresetować. Dobra, to po prostu wczytam i będzie to samo. Źle zrobiłem po prostu. Źle zrobiłem i dlatego jeszcze raz musimy zacząć. Bo mnie tu oszukali, bo mnie dali wodę, a woda wcale nie jest tu potrzebna, bo wystarczy to. To jest Przemek Śliwka. Tada! Jeszcze raz, bo znowu mnie oszukali, znowu źle zrobiłem. Ale teraz już będzie dobrze. Aha, dobra, bo już wiem, co oni ode mnie chcieli. Bo patrz, bo on jest także uzależniony od wody, jak będzie z wody. Przynajmniej taką mam nadzieję. Ale on mi tam nie pójdzie. Idź tam, chamie jeden. Prostak taki głupi. Czekajcie, nie, ja sobie to muszę ogarnąć, bo nie dowiemy się, o co mnie zapytał Dosza Grambo. A ja, bo jak nie ogarnę, to nie.
Dobra, no, no nikt mi inny tego nie otworzy, tylko ten Andrzej. U, tak, to było mądre. Dobra, zrobimy go z wody. Bo tylko wodę tutaj w sumie mamy. Ej, ja chcę wodę. No i zobaczymy, co dalej. Będziemy myśleć, będziemy myśleć. To ja bym zrobił tak. Zrobiłbym tak. I zobaczymy, co się będzie działo. On go pójdzie chyba wchłonąć. Albo nie, nie pójdzie. Ale źle go zrobiłem. On musi być tu zrobiony. I co? I pójdziesz, czy nie pójdziesz? A jak ci tu wodę naleję? Świeża woda! I wybuchnie i go zniszczy. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. Żrij tą wodę! Hehe, jestem mądry. Tadam! Udało się. I znowu nie mogę przejść. No i pięknie, zobaczcie, w tej cudownej krainie znowu nastał spokój, bo jakiś pierdzielony wiatraczek znowu się kręci. I wszyscy się cieszą, bo wiatrak się znowu kręci. A już dwadzieścia minut nawijam bez sensu, ale wam to nie przeszkadza. Ej, a studzienka, woda, ej, w, w wodzie, studnia w wodzie. E, woda w studni. Ale wiecie, o co chodzi. No dobra, no nieważne, no czas chyba przejść do kolejnego pytania, ponieważ e, Dosza gram, bo na pewno chcę tutaj zabłysnąć e, i chcę tutaj się pokazać e, z naj, najlepszej strony. Tak więc e, Doszaku Rambo. Zadałeś mi pytanie najbardziej chyba rozbudowane ze wszystkich, tak więc odpowiedź na nie będzie bardzo długa, wyczerpująca i prawdziwa. <laughs> Nie, no nie licz na to. Pewnie będzie bezsensowna jak wszystkie. E, chociaż szczere są, o dziwo. Poczekajcie, bo ja se muszę pomyśleć teraz. Ja teraz muszę pomyśleć. Tam musi się zrobić para. Ja, tam się musi para zrobić. Tam się musi para zrobić. Para must be created there. Eh, no, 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 no. Yes. Lawowa śliwka? Tego jeszcze nie było. Tak więc odpowiedź na twoje pytanie sobie teraz zostawimy. Najpierw je przeczytam. Oj, już eksplodował. Oj, przegiąłem pałę. <laughs> Za dużo mu tam nasypałem. Uhuhu.
Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. No nie rób mi tego! Żyj! No. Nie, niestety nic nie wyszło. O, trochę go dolepiłem. Jest piękny. Dobra, do Szakrambo. Pytanie do Szakrambo. Sztyx, czy lubisz gry bijatyki? Jeśli tak, to polecam grę Injustice... A, nie umiem angielskiego za bardzo. Nie, no umiem. Injustice Gods Among Us. Albo jak wyjdzie Lego Marvel, albo Lego Batman Arkham Origins. Eee, wydaje mi się, że jedyną grą, a, tak zwaną bijatyką, którą tutaj podałeś, e, no to jest ten. No to nie chcę cię martwić, ale to jest e, fakt faktem, to jest tylko i wyłącznie e, Gods Among Us, a reszta to nie są bijatyki same w sobie. Tak więc, e, no tak. Tak więc, skoro już mam ci odpowiedzieć na to pytanie, chcę ci odpowiedzieć na to pytanie generalnie. Czekaj, nie, bo ten, ten, ta menda mi tutaj ch- nie chce dojść. Na dół. No idź na dół. Coś się zaciął. Na dół leć. Może tu wybuchnie, jak będzie na środku. Może wybuchnie w pewnym momencie. <laughs> Fajnie by było. No. I ja osobiście nie lubię gier bijatyk, tak więc tu cię niestety zmartwię. Ja nie przepadam za tego typu grami. Jakoś nigdy specjalnie ich, no nie lubiłem, po prostu nie lubię, nie lubię bijatyk, tam Mortal... Ale powiem ci, że w Mortal Kombat bym sobie zagrał. W Mortadele bym sobie zagrał. To prawda, to bym sobie zagrał. Ale to jest chyba taka jedyna gra, w którą bym sobie zagrał. Poczekaj. Nie, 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 słuchajcie, ja to robię tylko po to, żeby ta lawa się tutaj jakoś zatrzymała. Teraz zrobimy sobie tu końcówkę tą. A. O, jest w dobrym miejscu. Ale chyba mój kolega się spalił. Nie, jest okej, będzie para, będzie para. Idealnie. No i tak. E, czy zagram w Injustice Gods Among Us? E, prędzej zagrałbym sobie właśnie, tak jak mówiłem, w e, Mortal Kombat, jeżeli wyjdzie na P C ta, a już niedługo wyjdzie.
Tak więc najprędzej w tą grę, ale to też nie obiecuję. Jeżeli chodzi o Lego Marvel, to tak, ale to nie jest bijatyka, te, tak więc też za bardzo nie rozumiem tego pytania. To nie jest bijatyka, ale faktycznie to zrobimy. Jak wyjdzie, to zrobimy, niedługo wyjdzie, faktycznie w październiku czy listopadzie, jakoś jesienią. Oraz Batman Arkham Origins, na pewno nie, ponieważ ja Batmana, ja nie wiem, wszyscy się tym Batmanem tak strasznie zachwycają. Mi się ten Batman strasznie nie podoba. No ale trudno, takie są moje preferencje growe, no i mi się Batman nie podoba, może Wilku zrobi, jak sobie trochę kompa upgrade'nie, zobaczymy. Ja na pewno nie zrobię, e, Lego na pewno zrobię, e, Injustice Gods Among Us na pewno nie zrobię, e, i może zrobię Mortal Kombat z bijatyk, ale to jeszcze zobaczymy, to jeszcze daleka droga. A póki co kolejny odcinek Vessel się skończył, tak więc jeżeli wam się podobało, to tak jak tutaj było pytanie zadane, e, zostawcie łapkę, e, łapencja bardzo się przydaje, łapencję, taka nie wiem, tam zielona sobie pod filmikiem. No i zostawcie po sobie pytanie, pytanie, ponieważ siedem pytań, jak widzicie, starczy, tak więc więcej nie potrzeba, ale jeżeli macie jakieś durne, idiotyczne pytania, e, niekoniecznie związane z życiem, ale możecie oczywiście zadać, tak więc łapencja i pytanie to pozostawiacie po sobie obowiązkowo po tym filmiku. E, no oczywiście żartuję, nie musicie zostawić, ale będzie mi bardzo miło. Bardzo wam serdecznie dziękuję za obejrzenie, łapencja, do widzenia, cześć!